To są trendy, to jest teraz w modzie, to się nosi, czuję się troszeczkę w opakowaniu foliowym, ale bardzo ładnym. Takiej serii filmów jeszcze na tym kanale nie było, więc zasubskrybuj już teraz, bo nie możesz tego przegapić. Zaczynamy od lat od powstania YouTube'a, czyli od 2005 roku i będziemy się cofać, najpierw o 5 lat, a później o dziesięcioleciach, gdyby YouTube istniał w... No elo, Witam Was serdecznie na moim kanale Klasyka. Nazywam się Karolina Ziętek i dzisiaj pokażę Wam stylizacje, które podsumują lata 2000 do 2005. Będzie ciekawie, będzie modnie, będzie stylowo, będzie spoczko. To zapraszam do oglądania dalej. Pst, zaczyna się świetna seria na tym kanale, więc jeżeli jeszcze go nie subskrybujesz, to koniecznie zrób to teraz. Klikamy? Już? Subskrybujesz, żeby być na bieżąco? Ok, no to możesz oglądać, proszę bardzo. Zaczynamy od pierwszej stylizacji, którą mam już na sobie. Jest ona inspirowana teledyskiem Jennifer Lopez z Dubak. Proszę bardzo. Uwielbiam <mum> ten teledysk, więc szukałam takich ciuchów, które byłyby bardzo podobne do tych Jennifer Lopez. Są bojówki może nie takie szerokie i luźne, ale myślę, że też wyglądają całkiem przyzwoicie. Paseczki, dodatki. Ja użyłam trochę więcej w błysku niż ma J.Lo. Bluzeczka nie jest taka beżowa, tylko wybrałam biel, żeby tak bardziej pasowało do jasnego kaszticiku. Włosy trochę przyciemniłam, błyskotki i stylizacja gotowa. Feel, I just wanna srebrnych dodatków, srebrna bluzeczka bez pleców, metalowa, błyszcząca. To jest hit dyskotek. Wszystkich imprezowni. Oczywiście taką bluzeczkę można założyć również do spódnicy, na przykład jeansowej, też będzie świetnie się prezentować. Też proponuję na taką spódnicę założyć dużo. Luźnych, metalowych pasków, też puszczących, żeby wszystko do siebie pasowało. I na przykład białe kozaczki, też to będzie dobrze wyglądać, tak mi się wydaje. Zresztą mogę Wam to przecież pokazać. której nie powstydziłaby się nawet Doda. Jestem wręcz o tym przekonana, chociaż trzeba by się jej zapytać oczywiście, co o tym myśli. Tak stwierdziłam, że tych dodatków srebrnych nie będę tutaj przewieszać, bo ten pas w spódniczce jest już wystarczająco ozdobny. Jest duży, taki teraz jest najmodniejszy. Króciutka mini, do tego białe bodki i słuchajcie, to jest Buffalo. Po prostu skóra goci no wspaniałe są. Skórą pachną z kilometra. Naprawdę zawsze marzyłam o takich białych, cudownych, skórzanych kozakach. Do tego torebeczka jeansowa, bardzo pojemna. No patrzcie jaki zestaw. No i ta bluzka imprezowa, więc myślę, że to jest naprawdę absolutnie rewelacyjny zestaw. Nie trzeba tutaj niczego już więcej dodawać. Ewentualnie jakaś biżutelia. Może tak, może coś na rękę. Tak mi się wydaje. Chcecie więcej imprezowych stylówek? Bo jeszcze kilka przygotowałam, więc proszę bardzo. it up the signs. It was on the table. Javin and vibin' from the beat later Wanna make it bigger, just a little bit of. They were showing up to my space. I'm a fashion dealer. I'm your biggest bidder. Meet me in the middle. I just don't wanna settle. Under these lucid dreams, I'm not just a visionary. It's all making sense to me. Not a basic. Co powiecie na taką stylizację? No, ta biżuteria to jest to. Choker, taki błyszczący z napisem "Baby". I wszystko pasuje. Taka stylizacja na dziewczynę rapela. Jeansowa, najmodniejsze. Szpileczki, szpila zabójcza, jeansowa. Po boku nawet są kieszonki. Oczywiście mini. Paseczek. ludeczka na jedno ramię. O wygodna. Mało wygodno i może na tym zaprzestańmy, ale no cóż, no efekt chyba robi. I wracamy na imprezę. Baby, we got different phases, give it all, take it all. I'm just feeling lazy, just be honest, baby, we got different phases, give it all, take it all. My little gas, so can't I? To much in the Co myślicie o tej stylizacji? Takie płynne srebro. Cukienka otulająca ciało, błyszcząca, przyciągająca uwagę. Do tego jeansowe botki. Najmłodniejszy hit tego sezonu. No i oczywiście błyszczący pasek, błyszczący naszyjnik, a dokładnie czoker, proszę bardzo. do tego rozpuszczone włosy. Dajcie znać co myślicie o takiej stylizacji. Jest ona już bardzo taka na czerwony dywan. Tutaj inspiracja to Krystyna Aguilera. Jej włosy, ten błysk myślę, że świetnie by się sprawdziła w takiej stylizacji. Zobaczcie jak światło od niej odbija. Jak ona się cała błyszczy. I jak ona się Czuję się troszeczkę jak w opakowaniu foliowym, ale bardzo ładnym. Więc tak to się prezentuje. Dodatkowo można jeszcze coś na wieczór zarzucić. Takie bolerko. Spójrzcie, to jest piękne bolerko. Też jest srebrne, błyszczące. Można tutaj tak związać. I już jest ciepło, prawda? Ewentualnie można by zarzucić jeszcze siateczkę. Taką siatkę Wam pokazywałam w tej stylizacji na J.Lo. Ona też się błyszczy. Można by ją na górę zarzucić. Też by była świetna stylizacja, więc możliwości z taką basicową, aczkolwiek bardzo błyszczącą sukienką jest absolutnie mnóstwo. No ja się czuję jak bogini. Zdejmuję wolę bo jest mi troszkę za gorąco. I czekam na wasze komentarze. Co myślicie o takiej imprezowej sukience? Bo ja jestem nią zachwycona. I kolejna stylizacja. Bardziej dzienna, ale z lekkim błyskiem. I to już stylizacja nareszcie nie na obcesach, tylko na bardzo modnych obecnie koturnach. Są to takie jeansowe krapeczki na koturnie z połyskiem takim pięknym, błyszczącym jak moje powieki. Do tego oczywiście cekinowy, połyskujący pasek to jest totalny hit, to trzeba mieć zwykłe spodemki jeansowe, bo i bluzeczka jest taka. Zwyczajna, ale jest gwiazdka, gwiazdka musi być czas milenium, więc błyszczymy. Błyszczymy, no i kaszkecik, żeby wszystko do siebie pięknie pasowało i było oczywiście jeansowe. No po prostu w kropkach jestem zakochana, w tym rozwiązaniu z rękawkami też jestem absolutnie zakochana i mój kaszkecik uwielbiam, bo to jest absolutny to jest świetny dodatek. Jest wspaniały, po prostu jest wspaniały. Można oczywiście do tego założyć spódnicę. Ja stwierdziłam, że będą to spodenki. Teraz są modne, trochę bardziej krótkie, więc nie wiem, może je tak. O! No i zobaczcie. Da się to tak zrobić, żeby było modnie? Da się. Są krótsze i o wiele bardziej pasują, prawda? Wystarczy odrobina wagi stylizacji i wszystko jest dopasowane wspaniałe są musiałam im mieć, musiałam je kupić są wyjątkowe Okay, Następna stylizacja już bardziej na You got me going into overdrive Too busy, can you leave a message but tone you got me wrapped around in summertime Yeah yeah I need to know we'll fall in love right here Jeszcze jedna stylizacja. Te klapeczki i spodenki zasługują na więcej stylizacji niż jedna. No i oczywiście kaszkieci. dołożę do tego bluzeczkę, błyszczącą oczywiście z napisem. I taką kamizelkę również jeansową, pasującą do kaszkiecika. No po prostu to jest to na co dzień, na imprezę, gdzie tylko chcecie, wszędzie będziecie pasować idealnie, bo to są trendy. To jest teraz modzie, To się nosi. I ostatnia już stylizacja bardzo modna, chociaż modniejsza jest w różu. No i nawet Paris Hilton po czerwonym wybiegu w takiej stylówie potrafi chodzić. Więc uwaga. No So, so show me something just a little sign. yeah I'm always ready so just tell me when to go call me up whenever you're feeling low stimulate your mind we can take it slow you got me going crazy now falling into you cause you're on my Białe pasujące do bluzeczki, bluzeczka ma takie fioletowe ramionka, do tego bluza wszystko z przyjemnego misia, zostawiłam szarość z granatem, no i przełamałam to bielo, więc tak się prezentuje ostatnia stylizacja, dobrze, że jest ostatnia, bo aż lampa się rozładowała z tego wrażenia. Pani, teraz czas na Was. Dajcie znacie, jak Wam się spodobało to podsumowanie lat 2000-2005. Najładniejsze stylizacje inspirowane teledyskami i wielkimi gwiazdami, takimi jak J.Lo, Christina Aguilera czy Britney Spears, no troszkę Paris Hilton. W tej ostatniej stylizacji musiałam, bo te botki zasługują na więcej stylizacji. One są niesamowite, po prostu niesamowite. Dziękuję za oglądanie. Przypominam o subskrypcji tego kanału, bo takich filmów będzie więcej. Będziemy sobie podsumowywać dekady w stylizacjach, więc jeżeli chcecie powspominać razem ze mną i nauczyć się dobrego stylu, tak jak w tym filmie wiadomo, to zapraszam serdecznie do pozostania ze mną na stałe. Ten przycisk jest Wasz. Komentarze również są Wasze, więc zostawcie ślad po sobie. Troszkę też podsumujcie ze mną te lata. Czekam. Czekam na Wasze komentarze. I na Was w następnym filmie. Do zobaczenia.